Pani radna Reczko, proszę.
Witam Państwa serdecznie. Ja chciałam zapytać o remont naszej krytej pływalni pana dyrektora. Panie dyrektorze, czy jest już znany termin uruchomienia krytej pływalni? Bo wszyscy mieszkańcy czekają, kluby pływackie również na tę informację, więc w ich imieniu zadaję to pytanie.
Dziękuję, proszę pan dyrektor Rygosiewicz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Radni. Ja pozwolę sobie na pewien wstęp. Tu mam nadzieję, że pan przewodniczący nie będzie mi przerywał, mam ten komfort. <clears throat> Na chwilę obecną kryta pływalnia jako budowa jest odebrana przez inwestora. Tak? My byliśmy przedstawicielami inwestora, między innymi ja uczestniczyłem w komisji, czyli odebraliśmy budowę, plac budowy. Proszę Państwa, kryta pływalnia w Sokółce po 25 latach dostała drugie życie i to jest fakt. Jest obiekt ciepły, bezpieczny, bardzo ładny, zgodnie z obowiązującymi normami wykonany. I co jeszcze należałoby w tym momencie powiedzieć? Inwestycja ponad 7 milionów złotych przeciągała się, niektóre sprawy nie były zależne od nas. Chcieliśmy, aby ten obiekt był wykonany zgodnie ze sztuką budowlaną. W mojej ocenie tak to się stało. Ale to, jak gigantyczne dofinansowanie otrzymał ten obiekt, to trzeba głośno o tym mówić. Proszę Państwa, 2 miliony złotych około z Ministerstwa Sportu, 2 miliony złotych z Polskiego Ładu, pół miliona złotych z Urzędu Marszałkowskiego. To jest dofinansowanie gigantyczne, bo to jest 80% dofinansowanie kosztów kwalifikowanych. I o tym trzeba głośno mówić. I co jeszcze ważne, przy zerowym wsparciu z powiatu sokólskiego. Wnioskowałem o to, wnioskowaliśmy do różnych instytucji. Ja tu dziękuję wszystkim burmistrzom tej kadencji, poprzedniej. Dziękuję bardzo pracownikom z pozyskiwania środków pozabudżetowych z Urzędu Miejskiego, bo to oni najwięcej pracy włożyli w to, aby te dofinansowania były zrealizowane. I proszę Państwa, to jest fakt. Na tą chwilę mamy obiekt ukończony i jesteśmy w trakcie odbiorów. Ja terminu oddania obiektu do użytku Pani nie powiem, bo to zależy od instytucji. Aczkolwiek jestem dobrej myśli, że nawet w tym roku otworzymy obiekt. Jeszcze raz wszystkim dziękuję, którzy przyczynili się do tego, aby ten obiekt został zrealizowany. Też tu patrzę na Krzysztofa Sarosieka. To była naprawdę batalia, żeby dopiąć wszystkie sprawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce jeszcze zabrać głos? I pani radna Niśkiewicz, tak?
Tak, słychać mnie? Ja tylko odnosząc się do tego, do wypowiedzi pana dyrektora, że bez wsparcia powiatu, to ja mam pytanie, ile gmina dołożyła się do funkcjonowania szpitali, ile dołożyła się do funkcjonowania, do budowy boisk przy szkołach, to też jest wszystko dla naszej młodzieży. No to skoro to jest zadanie gminy, no to trudno, żeby powiat się dokładał. Powiat ma mnóstwo swoich inwestycji, które realizuje, skutecznie pozyskuje środki finansowe, między innymi właśnie na boiska wielofunkcyjne. Dla powiatu akurat udało się pozyskać środki finansowe na budowę, więc naprawdę tutaj padło proste pytanie, kiedy zostanie otwarte, więc taka komunikacja, iż powiat się nie dorzucił, gmina też się nie dorzuca. Wszystkie gminy, ja powtarzam, wszystkie gminy w innych powiatach, województwach zwracają w formie dotacji podatki, które płacą szpitale, bo to jest szpital dla wszystkich mieszkańców. Gmina Sokółka nie zwraca nawet ani złotówki, mimo tego, iż występujemy z prośbą o dofinansowanie w formie dotacji tego nadpłaconego podatku, tego zapłaconego podatku. Więc tak naprawdę gmina nie pomaga przy zadaniach, które należą do powiatu, więc trudno wymagać, żeby powiat wspierał inwestycje, które należą do gminy. Także to tylko tyle ad voce tego, co pan dyrektor powiedział. Także niegrzecznie jest nawet wyrzucać komuś, że ktoś czegoś nie finansuje, jeżeli sami tego nie robicie, tak? Także dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję. Proszę panie dyrektorze jeszcze raz.
Panie Przewodniczący,
Tylko proszę nie mówić na temat powiatu.
mnie w ogóle zaskakuje wypowiedź pani radnej gminnej, wiedząc, jakie są zasady finansowania. Ja niejednokrotnie mówiłem o tym dla pana starosty Piotra Rećko, że niech każdy zajmie się swoimi zadaniami. Jeżeli był temat krytej pływalni, a pani ten temat rozwija, ja mówię o obiekcie krytej pływalni i o tym, jak się starałem o dofinansowanie i o tym mogę powiedzieć, czy to się pani podoba, czy nie. I ja nie będę mówić, jakie były inne kwestie współpracy między starostwem a gminą. I na ten temat zakończę. Dziękuję.
Dziękuję. Pani radna Rećko, proszę.
Panie dyrektorze, ja zadałam panu krótkie pytanie, to pan udzielił długiej odpowiedzi i nie na temat, także ja zadałam krótkie pytanie o datę, nic więcej. To pan rozwinął temat.
Dziękuję. Proszę panie dyrektorze.
Pani radna, a ja uważam, że na temat, bo wszyscy mieszkańcy powinni wiedzieć, jaka jest geneza, jakie jest dofinansowanie. Skoro na sesji Rady Powiatu nie mam takiej możliwości, to na Radzie Gminnej dzięki panu przewodniczącemu będę mówił takie rzeczy.
Ale jesteśmy na sesji Rady Miejskiej.
Czy to się pani podoba, czy nie.
Proszę, dziękuję się. Proszę pan radny Tochin.
Ja bym chciał się odnieść do pani Marty Aniśkiewicz. Pani Marto, ja jak w sesję temu albo dwie wypowiadałem się pozytywnie o gminie, to pani mnie posądziła, że jestem rzecznikiem prasowym gminy. Mam nadzieję, że tutaj pani nie jest rzecznikiem prasowym powiatu, bo każda jakaś interwencja w stronę powiatu od razu u pani agresja i odpowiedź taka niepotrzebna. Pan dyrektor powiedział, jaki jest fakt. Pani może powiedzieć też, że fakty są w drugą stronę. Jeśli chodzi o szpital, no to tutaj trochę się nie zgodzę. Gmina dofinansowuje szpital, niejednokrotnie dofinansowywała. I chcę powiedzieć po prostu o tym, że każdy ma swoje zdanie i trzymajmy się tego, że każdy może wypowiadać swoje zdanie, jeśli ono nie narusza kogoś dobroci, kultury osobistej i tak dalej. Więc trzymajmy się tego i bardzo proszę. Dziękuję.
Przepraszam, ja jeszcze tylko sprostuję, Anna mam na imię.
Dziękuję. Pan radny Tolko, proszę.
I panie, a mogę dowiedzieć się, kiedy państwo nas dofinansowaliście, na jaką kwotę szpital? Bo pan mówi, że dofinansujecie, bo od 2 lat, od kiedy jestem dyrektorem, sama występowałam z prośbą o dofinansowanie, nie dostaliśmy ani złotówki, więc nawet jak był odbiór bloku operacyjnego i wystąpiłam do gmin, to gmina jako jedna z niewielu nie dofinansowała nawet otwarcia bloku operacyjnego i dofinansowania w ogóle tej budowy bloku operacyjnego. Także a wiele lat temu, tak, pamiętam. Tak, ale ja nadzorowałam szpital i wiem, kiedy państwo dofinansowaliście. To było wiele, wiele lat temu, na początku kadencji pani burmistrz raz zostało przekazane. Przypominam, że za kadencji burmistrza Kozłowskiego co roku dostawał szpital dotację. Ten podatek był zwracany za kadencji burmistrza Kozłowskiego. Co roku. Dziękuję. Gmina Dąbrowa przekazuje również co roku.
Dziękuję. Dziękuję. Proszę, pan radny Tolko.
Dziękuję.
Ja bym chciał wrócić do pytania, bo my i nadal mieszkańcy nie znają tego przewidywanego terminu otwarcia krytej pływalni. Ja rozumiem, że trwają jakieś procedury odbiorowe, no jednak państwo przewidują jakiś czas na zakończenie tego. Proszę powiedzieć, czy to będzie w tym roku, czy w przyszłym roku, w styczniu, w lutym, w marcu, ponieważ te naprawdę pytanie już nurtuje mieszkańców bardzo mocno. Wszyscy wiedzą, że już obiekt został ukończony, bo taka informacja jest w przestrzeni publicznej. Czy są jakieś utrudnienia w tych odbiorach, tak? Czy są jakieś problemy, które państwo napotykacie, nie do rozwiązania, które grożą tym, że nie zostanie to w czas, nie wiem, no ja uważam, że to powinno być niezwłocznie otwarte, no bo ileż mogą trwać odbiory?
Dziękuję. Ktoś odpowie?
Panie Przewodniczący, można?
Czy... A proszę, panie dyrektorze.
Panie Radny, poszczególne instytucje mają określony czas na odbiór. Jesteśmy w trakcie. Ja nie chciałbym zdradzać szczegółów i coś sugerować i kogoś poganiać. W mojej ocenie wszystko jest na dobrej drodze. Nie widzę żadnych zagrożeń, żeby obiekt nie był oddany do użytku w przeciągu dni, a maksymalnie tygodni. Także w mojej ocenie ten obiekt będzie otwarty w tym roku, już to wcześniej powiedziałem.